Współdziałanie z Najwyższym. Bo wejrzał na uniżenie służebnicy swojej. Powszechna jest chęć eksponowania swojego ja. Na każdym kroku spotyka się ludzi domagających się uznawania tylko ich ocen, poglądów czy przekonań. Do wyjątków należy ten, kto nie zmierza jedynie do własnych celów i nie troszczy się tylko o własne interesy. Któż codziennie dostrzega konieczność sprawdzania swoich zamysłów i koncepcji? Kto ma świadomość, jak często niepewny może być jego osąd rzeczywistości? Człowiek roztropny nigdy się nie wywyższa i nie chodzi wzmożonym samopoczuciem własnej nieomylności i ważności. A ileż to razy spełnienie się życzenia tak gorąco upragnionego staje się głębokim rozczarowaniem. Czy też zawsze odgadujemy to, co dla nas dobre? Ileż to razy wyciągasz rękę po niewłaściwą rzecz? Wcale nierzadko dopiero po latach widzisz, że bez podstawy zamartwiałeś się o to, że nie spełniło się twoje życzenie, że słusznym zrządzeniem opatrzności był ów pozorny zawód. Jak źle stałoby się natomiast, gdyby się urzeczywistniło twoje pragnienie. Tymczasem człowiek prawie zawsze zajmuje postawę przeprowadzania swoich zamierzeń bez oglądania się na innych, bez solidnego rozeznania sprawy, zdobycia pewnej orientacji. W tej chełpliwości nie pyta się nawet, jakie jest to zdanie Stwórcy. Postępuje, jak gdyby sam jeden żył na tym świecie i był dla siebie początkiem i końcem. A więc jaka ma być ta postawa, skoro owa żywiołowa budzi tak ważkie zastrzeżenie? Jaką postawę zajmowała Matka Boska Nauczyciela z Nazaretu? Spokojnie porównaj z innymi postawami, z postawą głośnej Bereniki, Kleopatry, Aspazji, Safo czy Nefretete. Która z tych kobiet obrała właściwą drogę? Której model postępowania dał prawdziwe szczęście, nie zawiódł? Jaki zatem wzór wybrać dla własnej córki?